Jest, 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 zobaczcie.
O kurde.
Czy mogę cię dotknąć?
Jasny gwint. Ja. I zobacz, czy mogę cię dotknąć.
I nie?
Jasny. Jak macie na imię? Możecie mi powiedzieć przez te radio, jak macie na imię?
Marta!
Marta, czy coś takiego, no.
Coś takiego było rzeczywiście.
Witam, witam, z tej strony Paweł. Dzisiaj znowu jesteśmy po raz trzeci już w lesie Marysieńka. Tym razem jesteśmy przy byłym kamieniołomie. W tym kamieniołomie też bardzo dużo ludzi utopiło się. Jest też to historia, że kiedyś tu spadł podczas drugiej wojny światowej samolot. Potwierdzeniem tego było, że tutaj płetwonurkowie przeszukiwali tutaj te po prostu dno tego jeziora i natrafili na elementy po prostu metalowe, dosyć duże, i może to mogło być właśnie potwierdzeniem tego, że faktycznie ten samolot tutaj jest na dnie tego. Zobaczcie, jaki tu jest klimat, nie? Ta zima <laughs> to jest całe chyba zamarznięte. Nieźle to wygląda. No i oczywiście będziemy to zaraz badać pod kątem paranormalnym, czy można tu nawiązać z kimś kontakt. Jest ze mną Dawid i Jacob tam nagrywają. <laughs> No i tak będziemy pomału zaczynać, no. Puścimy sobie Spirit Trackera i tak po kolei sobie pojedziemy ze wszystkim. No i tu jeszcze muszę wspomnieć, że przez to oni też nie wiedzieli do końca, co tam, czy to jest samolot, czy nie, bo tam woda jest strasznie tam zamulona <clears throat> i po prostu no, nie było też do końca widać, ale tam właśnie znaleźli takie elementy tego samolotu i to było to w 2018 roku, to było potwierdzeniem tego, że ten samolot faktycznie tutaj na tym dnie się znajduje. <clears throat> Czy jest tu ktoś, kto chciałby się z nami skontaktować? Jeżeli tak, to zbliż się do nas. Przemów przez to urządzenie, które mam. Są tu zapisane słowa, możesz te słowa wybierać. Muszę uważać, żeby tam nie wpaść, bo nie chcę po prostu podzielić losów tych topielców, którzy tutaj się utopili, z tego co wiemy. Ktoś tu chodzi, bo są jakieś ślady świeże. Choć śnieg już też nie pada. Nie, w sumie wczoraj padał. <laughs> Jeżeli jest tu ktoś z nami, proszę zbliż się do tego urządzenia, które mam w prawej ręce. Albo przemów do nas. Nie ma tu w ogóle zasięgu z telefonu komórkowego. Oczywiście mamy telefony w trybie samolotowym, więc Ghost Tube Sir nie korzystamy, bo do tego trzeba mieć internet.
Co, masz coś? Ty ma na ta dwójce, już tam Dawid coś.
Wskazania na K2. Czy możesz jeszcze raz tutaj do mnie?
Wstrzykiwać. O, tego słowa jeszcze nie mieli.
No, Paweł.
Masz?
Paweł, ale jaja, nie? Dziękuję ci, dziękuję, że się zbliżyłeś. A tu jeszcze po prostu lubię rozmawiać.
Poczekaj i zobacz, jasny gwint.
Paweł, na K2 miałem wskazania.
No, a ja właśnie jeszcze nic.
Proszę cię, widzieliśmy przed chwilą twoją reakcję tutaj. Nie obawiaj się nas. Czy możesz jeszcze raz tutaj nam pokazać, że jesteś tutaj? Zbliż się jeszcze raz, tak jak zrobiłeś to wcześniej. Na K2 normalnie skoczyło do czerwonego.
Mhm.
Ale jaja, nie?
Nie, proszę pana.
Nie proszę pana.
Jakie jaja, nie?
<laughs>
Proszę cię.
Eliasz.
Przychodzimy w pokoju.
Eliasz.
Jaka tu jest cisza.
Nie wiem.
Jacob, kameruj.
No, cisza totalna.
Normalnie aż w uszach gwiżdży, nie?
No.
Jeżeli cię w jakiś sposób uraziliśmy, to przepraszam. Czy możesz jeszcze raz się tutaj do mnie zbliżyć, do tej K2, znaczy K2, no. Do tego urządzenia z zieloną lampką, proszę cię. Nie bój się nas. Jacob, K2. Musisz kamerować ten, żeby... Czy utonąłeś tutaj w tym miejscu? Czy doszło tutaj do jakiejś tragedii?
Ciekawe, jak ten samolot faktycznie tu spadł, te ciała mogłyby dalej cały czas tam być na tym dnie, nie?
Tak, ale tu chodzi też o to, że tutaj się topili, nie?
Chyba. Tak.
Że właśnie to jest to faktyczne miejsce, gdzie dochodziło do tych wielu utonięć. Nie wiem, dlaczego ludzie tutaj przychodzili, aby odebrać sobie życie, nie? Ale mam taką teorię, dlaczego tak jest, bo to jest miejsce odludne, nie? To jest miejsce w środku lasu, nic tutaj wokół nie ma.
Tak.
A jak wiadomo, no samobójcy lubią takie miejsce odludne wybierać na to, aby zakończyć swoje życie.
Tu sobie jeszcze mogli posiedzieć i przemyśleć jeszcze pewne rzeczy.
Prawie.
Prawie. <laughs>
Z kim rozmawiamy? Możesz się przedstawić? Proszę cię.
Tu był jakiś Eliasz.
Tak.
Aha, nie wiem, czy to jest... <clears throat>
Ale na K2 jak to skoczyło, nie? Na moją...
Eliaszu, czy ty...
Patrz, patrz, znowu było, znowu jest.
Nie.
Jest, było. Patrz, widzisz?
Widzę, widzę. Mhm.
Skacze, skacze.
Jest, no.
Widzisz?
Skakuje, no.
Czyli dziękuję, że tu jesteś, że pokazujesz swoją obecność. Czy możesz bardziej wpłynąć na to urządzenie z tą zieloną lampką?
Było armia mistyczna.
Mistyczny.
Tak jak zrobiłeś to wcześniej, tylko bardziej. No, widziałeś sam, nie?
Widziałem, no.
Były.
Było wskazanie, nie wiem, czy się to nagrało. Ale było.
No dziwne to jest. Ale cisza, i nie wiem, ale cisza tu jest taka, wam powiem, że nie wiem, dziwna po prostu.
Ale cisza, niemożliwe, nie?
Dobra, przejdźmy się kawałek.
Główne.
Co to tu jest? A, taka budka do siedzenia.
No, do siedzenia. Zbliż.
O.
Wiele zgonów, było wiele zgonów, nie?
Wiele zgonów. Jasny gwint.
Tutaj było wiele zgonów, tak? K2 sobie
Dochodziło tutaj do utonięć, tak? Kim jesteś? Kto do nas się odzywa? Czy jesteś jedną z osób, która tutaj utonęła?
Lilia. To się od Lili.
Lilia. <laughs> Lilia.
Jakie jaja, nie? No.
Liliu, czy utonęłaś tutaj? Czy zmarłaś tutaj?
To jest taka niesamowita cisza.
Ale cisza, cisza, no.
Jak nigdzie, nie? Po prostu.
No. Mistyczna cisza.
Mówić.
<laughs> No mówimy cały czas.
Tak.
Lilio, czy fakty?
Chyba nie chcę powiedzieć, nie? Fakt.
Może, że utonęła, no, że fakty, no.
No to są fakty. A powiedz mi, czy jeżeli nas słyszysz tutaj, czy historia z
Czyli, no.
Byłem bogaty.
samolotem, który...
Byłem bogaty.
Czy historia z samolotem, który został tutaj zestrzelony w czasie wojny, jest prawdziwa, tak czy nie? Wyobraź sobie, że teraz ten wrak, te części tego samolotu, one pod tą wodą gdzieś się znajdują. No jeszcze te wagoniki, nie?
No.
Z tej kopalni dawnej, z tej tutaj kamieniołomu.
Tak, tak. <clears throat>
Label.
Nebel. A to takie niemieckie, nie? Nebel.
Refleksje mylą.
Refleksje mylą. Jak to mamy rozumieć? Czy jeszcze raz zapytamy, czy samolot, który tutaj prawdopodobnie się rozbił, czy jego szczątki znajdują się na dnie?
Nie idź tam.
Nie idź tam. Jal. Nie idź tam.
Patrz, patrz jak to jest blisko.
No, nie idź tam.
No lepiej tu...
Lubię to miejsce.
Lubię to miejsce.
Tak nie zbliżać.
To jest mega klimat, nie?
Nie idź.
Mam 20 lat.
No jasne.
W tym roku tyle mam.
<laughs>
Jak ja mam ciary, nie?
Otwór.
Otwór.
Puh.
Nieźle.
Wow. <laughs> Wow.
<laughs> Czekaj. Nie wiem jak to.
A to ja bym tu postawił.
Super. My też jesteśmy dobrzy. Nie zrobimy wam krzywdy. Czekaj, postawiłem tu gdzieś jeden.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ilu was tutaj jest? Coraz więcej tych, nie? Tych głosów. Co było?
Tak chcę.
Tak chcę. Tutaj postawiłem na środku takie czarne urządzenie. Proszę, wejdź z tej wody i zbliż się do niego.
Patrz, ile tu jest słów.
Wiki, no dużo. No jak tyle tutaj zmarło, nie?
No.
To by się wszystko zgadzało.
Tu, a ty tam postawiłeś, Paweł.
Ja tu postawiłem, no zobaczymy.
To zbliż się do któregoś z tych czarnych urządzeń, które tutaj stoi jedno, a drugie stoi tam.
Tak. Z tą anteną.
O, patrz, mamy to.
Jest. Jest.
O kurde.
Jest. Zobacz.
Coś stoi teraz, nie? Coś tam jest. Czekaj, ja postawię tamten drugi.
No zobaczymy, czy działają. Chcę wam powiedzieć, że urządzenie jest nowe. <laughs>
Zostawać.
Zostawać.
Zobaczymy, czy działa.
Szepczą.
Dotknij tej drugiej.
Światła.
Czekaj.
Co było? Zgaś światła?
Dwa światła.
Dwa światła.
Ale czekaj, ja go nie załączyłem.
Aha.
<laughs> Chyba, nie?
Nie, działa.
Jest załączony.
Gram w gry.
Co jest, co jest? Ale patrz, jest...
Chronić.
Czy możesz się zbliżyć do tego...
Dwór skrywa tajemnicę.
Patrz, co tu się dzieje.
Męki duszy.
Jasny gwint.
Piernicze. Czy możesz się zbliżyć do tego drugiego również urządzenia czarnego?
Kurde.
Słyszysz mnie?
Ale echo. To jest niemożliwe.
Patrz, jedno obok drugiego, chyba że jeszcze...
No, urządzenie jest nowe, tyle wam powiem.
Ciemna istota tutaj.
Znowu ta ciemna istota. Czekaj, przestawimy.
Odeszło, wystraszyło się.
No, wystraszyłem go. A możesz się zbliżyć teraz do tego urządzenia, które mam w prawej ręce? Zbliż się do niego. Cio. Czuję obecność.
Ja też.
Czuję obecność. <clears throat> Tak, jakby tu ktoś.
No, gdzieś tam.
Żywy grobowiec.
Ja, żywy grobowiec, no czyli tutaj, nie jak... I przestało, zobaczcie.
Słyszę coś.
Co też słyszę. Ja myślę, że...
Karol.
Karolu, jeżeli nas słyszysz, to zbliż się do któregoś z tych czarnych urządzeń, które tu stoją przed nami.
Fajny.
Fajny.
Na ziemi. Albo ktokolwiek tutaj z nami jest. O.
Znowu to moje, ale dziwne, że ten...
A ja go... Czekaj, no włączony, bo ja go...
Włączyłeś, tak.
Dziwne. Chyba że bliżej dać, no.
A to mnówka mi przyszła. <laughs> Dzisiaj pierwszy raz użyty. Wyciągnięty z pudełka. <laughs> Czyli na pewno nie jest.
Nerwowy.
Jest, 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 zobaczcie.
O kurde.
No.
Teraz na K2 nie ma, ale u niego, u Pawła jest.
No. Jest i to mocno.
Coś przyszło.
Jest znowu, cały czas jest.
No jest, jest.
Stoisz koło mnie, ale ja czuję cały czas obecność.
W świetle panuje ciemność.
Co?
W świetle panuje ciemność.
Ciemność, w świetle panuje ciemność. Jasny gwint.
Czy mogę cię dotknąć?
Ja. I zobacz, czy mogę cię dotknąć.
I reakcja, nie?
Jasny gwint. Dotknij tylko.
Haniet.
Ale tu mogły być takie imiona, bo to
Zobacz. Jest tu koło mnie stoi. Czy mogę cię dotknąć?
się na tobie Paweł skupił.
No.
I tu widzisz, twoje urządzenie to dotyka.
Patrz, 220. 220 wskoczyło, to jest niemożliwe. Znowu.
Ale i na K2 było i u ciebie też było.
Tak, podoba ci się to urządzenie, które mam w prawej ręce?
Usiądź i porozmawiaj.
<laughs>
Czekaj.
Nie możesz, no, nie możesz mnie dotykać.
Nocne szepty.
Nie pozwalam ci. Możesz tylko dotknąć tych urządzeń, które tutaj są. Zobacz. 160. Przechodź, cały czas tu jest.
Jak się masz?
Jasny. A dotknij jeszcze raz tej czarnej anteny. Jednego albo drugiego. Tego urządzenia z czarną anteną. Proszę. Zrób to dla mnie.
Kot.
Kot. Nieźle.
Ale jaja, nie?
No.
Czy możesz jeszcze raz się zbliżyć do tych urządzeń, które stoją na ziemi?
Polowanie.
Proszę cię. Albo proszę, ktokolwiek tu jest. Wiemy, że tu jesteś, czujemy cię. Czujemy was. Wiem, nie chcemy na to wyrężać waszej tutaj cierpliwości, ale chcemy po prostu mieć pewność, że tu jesteście, nie?
I poszedł, zobacz.
No.
Ale jakie były mocne.
Ale patrz, nie ma na tych urządzeniach teraz nic, nie?
I teraz nie ma, no. Ciekawe czemu nas...
Czekaj, to jest dziwne, ja go mówię, co? No.
No to jest wiadomo, nie?
To jest niemożliwe. Czekaj, ja tu postawię, może nie.
Postaw, no. Może na ławce.
Jedno tu, drugie tam, niech stoi i tyle, no.
Podejdź do tej ławki. Usiądź na tej ławce. Dotknij jedno z urządzeń.
Tu chyba mi kurtka.
Ja? Ale nie, ale...
Znaczy ten, tu.
Ja myślałem, że słyszałem jakiś głos.
Głos, no.
No.
Głos słyszałem.
Czy jakiś chłop, nie?
Tak, tak, chłop, no. Nie, poważnie, głos słyszeliśmy. To nie kurtka. A to niemożliwe, żeby tu ktoś był.
Czy to ciebie słyszeliśmy teraz? Słyszymy? Czekaj, to mam włączone. Nie, teraz jest włączone. Ale patrz, nagle taka cisza, nie? Nic.
<laughs> Nic, no.
Ale tu coś bez wątpienia jest w tym miejscu.
Teraz widzisz, zły duch.
Zły duch.
No ja mówiłem bez wątpienia i ci są duch.
Tak, zły duch. Czy grozi nam tutaj niebezpieczeństwo? Ale widzisz, powiedziałem, że nie może się do mnie zbliżać.
Mm.
Nie możemy dotknąć.
No.
I poszło. Nie ma.
Się uciszyło.
I uciszyło, no. I koniec. Jeszcze było parę razy i koniec.
Ciężko tu jest.
I nie, i zobacz, i to ucichło, i to ucichło, nie?
Mm.
Czyli na 100% tu coś z nami było. O.
Ale to jest klimat, nie?
Na minus się pokazało. Magnetyczne pole? Nie ma teraz. Zbliż się jeszcze raz do mnie. Dotknij tego urządzenia, które ma prawe ręce. Tak, to przedtem zrobiłeś, albo przejdź koło niego. Zrób to jeszcze raz dla nas. Albo tutaj kolega też ma takie urządzenie z lampkami.
No bo też było, nie?
Też zgadzać się.
Zgadzać się.
No to proszę, czekamy.
Jacob, ty tam musisz to łapać, wiesz?
A, czekaj, bo się wyłączyło mi. Zbliż się. Albo dotknij tej anteny. Tego urządzenia z anteną czarnego, które postawiłem. Albo tego na tej ławce. Ale dużo tych imion padło, też nie wiemy też do kogo się zwracać tak do końca.
Mm.
Kto się do mnie zbliżał? Jak masz na imię? A, to ty jesteś.
Właśnie, to włączymy.
<laughs> A. Dziwne, teraz nic. Może SB7 puścimy chwilę. Na ziemi położyłem też taką kulkę. Jeżeli ją dotkniesz, ona zacznie świecić.
Co to jest zimno?
Kto się do mnie zbliżał? Przemów przez to urządzenie. Mężczyzno, czy ty się do mnie zbliżałeś? Czy ty mnie chciałeś dotknąć? Jeżeli ktoś się chce nawiązać z nami kontakt, niech się zbliży do tego, niech przemówi do nas. Mężczyzno, czy straciłeś tutaj życie?
No było chyba.
Wraca. Kobieto, słyszymy cię. Jak masz na imię?
Jesteś stąd. Nie jesteśmy stąd. Czy grozi nam tutaj niebezpieczeństwo? Czy na dnie tego kamieniołomu znajduje się samolot? Tak. Czy znajdują się tutaj piloci jeszcze tego samolotu? Nie wiem. Niebezpieczne. Nie wiem. Nie, tak nie ma. Ile was tutaj jest? Babcia, czy ty nawiedzasz ten las? Może ciebie tutaj widziano z wózkiem. Ile tutaj ludzi straciło życie? Widzicie mnie? Słyszycie ten szum?
Na tym jeziorze, patrz.
Pokaż.
Siedzą, ja są.
Jasny gwint. No jest, no.
Widzisz? Na tym... O kurde. Patrz.
Chyba, że to te drzewo, ale...
No ale to tak dziwnie, no patrz, tam też był na jeziorze.
No, dziwnie, no. No.
Na jeziorze normalnie był.
Czy stoicie przy tym jeziorze?
Czekaj.
Czy stoicie przy jeziorze? Kobieto, słyszę cię. Tak. Straciłeś tutaj życie? Widzisz nas? Tak, było. Mężczyzna. Mężczyzno, czy straciłeś tutaj życie? Tak, chyba. Dlaczego nie potraficie się stąd wydostać?
Nie wiem, bo nie umiemy chyba. Czy to miejsce jest dla was teraz domem? Chcecie się stąd wydostać?
No ciekawe.
No ciekawe. Jak macie na imię? Możecie mi powiedzieć przez te radio, jak macie na imię?
Marta.
Marta, czy coś takiego, no.
Coś takiego było rzeczywiście to...
Dziękuję, kobieto, że się przedstawiłaś. Marta chyba. Dziękuję za odpowiedzi. Nieźle, dużo było, tylko że to tak nie...
No, było, to trzeba wyłapać jeszcze, ale tam było
Trzeba to zaś wyłapać.
No, tyle tego było.
ewidentnie imię.
Kobieto czy mężczyzno, słyszeliśmy cię na tym radio, na tym urządzeniu, które tak trzeszczy. Czy możecie się teraz zbliżyć do tego urządzenia z tą anteną? Tego czarnego tutaj. Proszę, zbliżcie się do tego urządzenia. Albo dotknijcie tego urządzenia, które mam w prawej ręce. Bude być to echo tak dziwnie. <laughs>
Dziwnie to, nie?
A.
Albo wydajcie jakiś dźwięk, jakiś hałas.
Ale teraz widzisz cisza, nie? Ten do urządzenia, nie? Było, było, przyszło.
Było tak jakby... Tu jest energia, tu jest silna
I to... Tak.
Tak poszło, tak poszło.
energia.
Nie pozwoliłem mu się dotknąć i poszło.
Dobra, słyszymy tutaj ciągle was. Czy możecie nam zdradzić swoje imię? Powiedzieć, jak macie na imię? Czy w tym miejscu dochodziło do zbrodni, do utonięć? Podobno takie słuchy tutaj krążą. Tu, tu, tu.
Był, tu, albo był. No tu, no.
Czyli to jest prawda, tak? Że tutaj tonęli ludzie. Tak? Ja? Ilu was tutaj jest w tym miejscu? Czy historia z samolotem, który został tutaj zestrzelony, jest prawdziwa?
No to samo, ale to samo to często. Ten sam dźwięk.
No.
No, to sam gościu.
Dlaczego tutaj jesteście w tym miejscu? Co wam nie pozwala odejść?
Zimno było. Jest wam zimno? Czy jest wam zimno?
Dziwny głos.
O.
Czy rozmawiamy z kobietą, czy z mężczyzną? Dobra.
Dzięki. Maszyna. Maszyna? Dzięki. Może chodziło, no to dawno temu.
Dawno temu.
Tu coś jeszcze padało, bo dawno to byłem ja. Dzień uśmiech, dawno temu. Start. Utknąłem. Coś wyskoczyło, ale znikło. Ja tego nie mam, ty. To jest ciekawe. Albo to...
Patrz! Znowu na K2 było.
Znowu miałeś, tak?
No, skok.
Gdzieś tu było też.
Ty, leży! Leży tutaj. Na ziemi.
Gdzie leży?
Chodź zobaczyć, chodź, chodźcie.
Gdzie? Gdzie?
Chyba że to... O.
No, to czekaj, ja podejdę tu.
Leży.
I to tak pod tym jakby, nie?
No, no.
Ale żebym ja tu nie wpadł, czekaj.
No. Ale teraz to znikło. Widzieliście to?
No kurwa.
Leży znowu, jak odeszłeś. To jest <laughs> ciekawe, no.
Albo kogoś tu zapieprzyli w tym miejscu. Nie wiem.
Czy to twoje ciało widzimy tutaj, które leży? Na wprost. Co to było?
Mi, widzisz, śnieg wal.
Aha, to ten, para, dobra, tak patrzę.
Śnieg wal.
Nieźle.
Ale coś leży, no.
Ale zobacz, jakie to jest duże, nie? No z tej strony nie ma. To też coś pokazywało? A to drzewa możesz łapać błąd, nie? Tu coś. Dobra.
Dobra, bo to wiesz,
Ale było, widzisz, przyszło i poszło, nie?
to mam wrażenie, że to wykorzystało swoją energię jakby, nie? Że zauważyliście, że my tu na początku jak przyszliśmy, to było takie bardzo silne.
Już nie ma. Mocne wejście.
Tak, tak.
Mocne wejście.
Takie było silne, a teraz...
No z tego miejsca będę się z wami już żegnam. Jak widzieliście, no mega miejsce. Na początku ta aktywność tych odpowiedzi, jedna za drugim te imiona padały. Widzieliście, po tym REM-pod zaczął wariować mój. No jak mu powiedziałem wcześniej, REM-pod jest nowy, więc tu nie ma w ogóle mowy o jakimś tam awarii tego REM-poda. A potemście widzieli, do mnie się zbliżyło do mnie, bo na tym moim urządzeniu rosło 60, 80, czy mogę cię dotknąć? Do 250 wzrosło, czyli już naprawdę to było bardzo blisko mnie. Ja powiedziałem, nie, nie pozwalam ci dotknąć. I od tego czasu koniec, nie? Niesamowite <laughs> znowu przeżycie. No super, no jeszcze wiadomo SB7 do przesłuchania. No ale myślę, że jest tu coś na pewno, co nawiedza to miejsce i wiadomo, to wszystko muszę przeanalizować jeszcze w domu. Myślę, że wam się podobał. Dajcie lajka, jak tak. Napiszcie w komentarzu, co wy o tym wszystkim sądzicie. No i co do następnej tak mega mrocznej wyprawy. Na razie, cześć, hej.